Kłaniam. Cześć i czołem, dobrze ludzie, siadać. Siadać i słuchać. Dżunglowo tu jest, ale tak między nami mówiąc, powietrze zimne, więc jestem w kurteczce. Trzy rzeczy mam dla was dzisiaj. Zaczniemy od tego, co by było, gdyby pod czaszkę wpuścić taki pył sczytujący aktywność mózgu. Nie tam jakaś płytka, pył, słuchajcie. Następnie o pewnej szalonej hipotezie w kosmologii. Jakby nie dość było szaleństwa w fizyce, mamy nowe szaleństwo i ja o nim troszeczkę opowiem. A na końcu o żywocie pewnego mamuta. Jednego konkretnego, całkiem nieżywego mamuta sprzed 17 tysięcy lat. Jak mu się żyło? Siadamy i czytamy. Zaczniemy od sczytywania stanu mózgu. Może kojarzycie, takie urządzenie nazywa się EEG, elektroencefalografia. To jest taki czepek, na którym znajdują się co? Elektrody. Elektroda to jest takie coś, co w obecności prądu elektrycznego przekazuje go dalej, czyli do układu. To jest najbardziej zewnętrzny element układu przekazujący na przykład z powierzchni ciała. Czyli jeżeli przyłożę elektrodę do czegoś, w czym znajduje się prąd elektryczny, to mogę go stamtąd pozyskać. Mózg nasz natomiast, jak wiecie, jest urządzeniem elektrycznym. Tkanka nerwowa działa na elektryczność. Jest właściwie urządzeniem elektrochemicznym, no ale to jest normalna elektryczność i na powierzchni mojej czaszki w tym momencie można by wykryć przy pomocy przyłożonej do niej elektrody prąd elektryczny, będący echem tego, co tam się w tej mojej głowie dzieje. I to wiemy i to jest od lat badane. Oni, autorzy tegoż to oto artykułu, oni stworzyli taką nową rzecz, rzeczywiście nową rzecz. W jakim kierunku poszli? Po pierwsze poszli w kierunku miniaturyzacji, czyli nie mówimy po prostu o elektrodach, mówimy o mikroelektrodach, czyli nie interesuje nas pytanie, czy ten człowiek myśli, na przykład czy myśli, czy słucha muzyki, czy go boli, bo to możemy wykryć, wiecie, z taką rozdzielczością powierzchniową. Nie, nie, nie. Tu szukamy możliwości włamania się do mózgu. Czyli po pierwsze schodzimy pod czaszkę. Mówimy już nie tyle o EEG, tylko ECOG. Ko od kortyko. Elektrokortykografia, czyli badamy korę mózgową, schodzimy niżej troszeczkę. To jest jedna rzecz. Mikroelektrody, czyli malutkie. Jak malutkie? No pokażę wam na zdjęciu, na czym polega haczyk. To są ich układy położone na monecie i na czubku palca. No właśnie, o co tu chodzi? To jest taki pyłek. Oni to nazywają neurograins, neuroziarenka. I na tym polega zasadnicza idea. To są zupełnie samodzielne, pojedyncze mikroelektrody potrafiące odczytywać aktywność mózgu, ba, potrafiące nadawać, czyli Stymulować, pobudzać mózg, czyli to jest urządzenie nadawczo-odbiorcze. Czyli jeżeli takie ziarenko przycisnę do powierzchni mózgu, to będzie ono sczytywało z obszaru mniejszego niż milimetr kwadratowy, znacznie mniejszego, ale może też nadawać. Ono pobiera energię z zewnątrz, czyli możemy na powierzchni czaszki umieścić takie urządzenie do przekazywania energii. Takie rzeczy są w telefonach komórkowych czasami, to się nazywa ładowanie indukcyjne, czyli czaszka jest zamknięta, ale na powierzchni mam coś, co zasila i coś, co pobiera sygnał. I to jest, można tego, oni przetestowali to na 48 sztukach na mózgu szczurzym. 48 sztuk na powierzchni mózgu szczurzego, ale ich architektura pozwala na chwilę obecną na 770 niezależnych od siebie takich mikroziarenek, neurograins, które niezależnie od siebie pobierają i mogą też tam nadawać. No i tego jeszcze nie było. Czegoś takiego jeszcze nie było, słuchajcie. Są mikroelektrody, tylko one zwykle są zlokalizowane, czyli chciałbym wiedzieć bardzo dokładnie, przykładowo, co się dzieje tutaj na jakimś obszarze w korze odpowiedzialnej za sygnały ruchowe. I takie rzeczy się dzieją, czyli w momencie, kiedy ja chcę chwycić tę oto piękną doniczkę z rozmarynem, albo wącham, to w tym momencie na powierzchni mojego mózgu pojawiają się jakieś tam sygnały. Na przykład sygnał wysunąć rękę do przodu, schwycić, powąchać. Tylko że dotychczasowe systemy można było przyklepać do jednego miejsca w korze i tam sczytywały, czasami z niezłą rozdzielczością, ale nie jednocześnie dotykowe, węchowe, nie miejsce, gdzie sięgam do pamięci na przykład, albo gdzie przetwarzam emocje. To wszystko wymagało jakby umieszczania tam, docierania tam z niezależnymi układami takich mikroelektrod. A oni mówią, to w zasadzie teoretycznie można by rozsypać dowolnie. Czyli stworzymy taką zagrodę na powierzchni mózgu i jak nam fantazja podpowie, możemy to rozmieścić. 20 tu, 15 tutaj, 30 tutaj, 200 tam. Rozumiecie, o co chodzi? No coś niesamowitego. Oni oczywiście podają zastosowania medyczne. Czyli możemy, no tak jak wspomniałem, jednym z dużych zastosowań tego typu technologii jest przywracanie sprawności osobom sparaliżowanym, także całkowicie sparaliżowanym, czyli sczytujemy aktywność kory ruchowej i ten sygnał tłumaczymy na przykład na automatyczną, na robotyczną rękę. Już są takie cuda, słuchajcie, że ktoś sobie pomyśli, chciałbym sięgnąć i w tym momencie sztuczna ręka sięga i chwyta. Są takie cuda. Więc to jest jedno z zastosowań. Można też nadawać, czyli można stymulować. Są przypadki w medycynie, kiedy korzystamy ze stymulowania mózgu. Na przykład ataki padaczkowe, jakieś takie przypadki, kiedy musimy troszeczkę pomóc mózgowi. Natomiast, <laughs> no słuchajcie, nie trzeba chyba jakiegoś specjalnego mistrza science fiction, żeby wyobrazić sobie, co można by z takim cudeńkiem robić. Także polecam waszej uwadze. Pył, neuropył, słuchajcie, rozproszony po mózgu, nadający i odbierający.
No to kosmos. Słuchajcie, kosmos. Zaczniemy od wstępu. Może kojarzycie takie diagramy kołowe, na których jest pokazane, z czego się składa wszechświat. I tam zawsze jest 3/4, to jest ciemna energia. Nie, z tej ćwiartki, która została, większość to jest ciemna materia i potem takie nędzne 5%, jakieś 4,5% to jest tak zwana zwykła materia, materia barionowa. No i to taki jest standardowy jakby obrazek. No dzisiaj będziemy mówili o tych 3/4, o ciemnej energii. Co to jest? Tak na szybciutko? No to <laughs> jest takie coś, co odpowiada za tempo rozszerzania się wszechświata. Czyli to nie jest w zasadzie nie do końca wiadomo nawet, czy to jest jakieś coś. Wiecie, o ile te 5% to jest to wszystko to jest to 5%, te 20 kilka procent, czyli ciemna materia, to też jest potencjalnie jakieś coś, tylko my tego nie widzimy. To tworzy jakieś chmury, to tworzy jakieś obłoki. Ciemna materia ogólnie jest taka, jest mimo wszystko materią, jest ciemną materią. A ta ciemna energia to jest takie dziwne zwierzę. Co jednego kosmologa zapytać, to inaczej to sobie wyobraża, ale ogólnie to jest coś, co przepełnia całą przestrzeń, czy też może ładniej całą czasoprzestrzeń. Możemy to sobie wyobrazić, ruszamy wyobraźnią, wyobraźcie sobie pustą przestrzeń, zupełnie pustą, czarną przestrzeń ciągnącą się w nieskończoność i teraz wyobraźcie sobie, że ona ma takie, jest poprzetykana takimi nitkami, które są pełne energii i one powodują rozszerzanie wszechświata. No więc czymś takim mniej więcej jest ciemna energia. I to się zaczęło na poważne tak naprawdę dopiero w latach 90., kiedy się okazało, że istnieje coś takiego. Dotychczas to było ciekawostką matematyczną, że kosmologia dopuszczała coś takiego, a dzisiaj już, no właśnie, wygląda na to, że jest nam to potrzebne. Że nasz wszechświat, zwłaszcza młody wszechświat, rozszerzał się w takim stopniu, że my tego po prostu potrzebujemy. I tutaj lądujemy w obecnej sytuacji kosmologicznej. Mamy 2021 rok i słuchajcie, jest pewien problem. Problem polega na tym, że kiedy mierzymy tempo, w jakim wszechświat się rozszerza, to zależnie od tego, jaką przyjmiemy metodę, czyli co w zasadzie obserwujemy, wyjdzie nam nieco inny wynik. Czyli jest kilka podstawowych rzeczy, które możemy obserwować w kosmosie, próbując się dowiedzieć, jak szybko tak naprawdę wszechświat się rozszerza. I zależnie od tego, na co patrzymy, na przykład czy na lokalny wszechświat i jakoś tam zliczamy, w jakiej odległości jest ile wybuchów supernowych, na przykład, to nam wyjdzie jeden wynik, właśnie większy troszeczkę, a jak oglądamy kosmiczne promieniowanie tła, czyli to takie najwcześniejsze promieniowanie, jakie widzimy, to nam wychodzi wynik odrobinę mniejszy. I, że tak powiem, to jest jak w Kubusiu Puchatku, im bardziej, jak to było, im bardziej go nie było, tym, no widzicie, teraz spaliłem, im bardziej go nie ma, tym bardziej go nie ma.
Im bliżej się przyglądamy, tym bardziej ten problem jest. Czyli im dokładniej znamy te wyniki, tym bardziej się przekonujemy, że jest tam jakiś problem. Oni wychodzą temu problemowi naprzeciw. Mówią tak. I to jest, ja bardzo lubię czasami opowiadać o kosmologii. Ja rzadko opowiadam o kosmologii, bo tak zupełnie między nami mówiąc, ja jestem wobec kosmologii odrobinkę sceptyczny, jestem ostrożny. I spróbuję wam opowiedzieć, co tu się dzieje, nie zabarwiając tej opowieści zbyt moim sceptycyzmem, ale jak się rozwija kosmologia? No więc kosmologia się rozwija tak. Jest problem. Ta wartość we wczesnym wszechświecie jest nie taka, jaka powinna być. No to zbiera się grupa kosmologów, patrzcie, jaka długa lista kosmologów i mówią tak, słuchajcie, gdyby nie było jednego rodzaju ciemnej energii, te 3/4, tylko gdybyśmy to podzielili jeszcze na dwie kategorie, zwykłą ciemną energię i wczesną ciemną energię, ED, Early Dark Energy, to moglibyśmy zrobić taką sztuczkę, że tuż przed tym, jak zostało wyemitowane to promieniowanie, wszechświat tak nieco silniej się rozszerzał, czyli tworzymy taki obiekt matematyczny, który dokładnie w idealnym momencie, kiedy powinien, czyli tuż przed emisją tego promieniowania, taka pompeczka dodaje wszechświatowi troszeczkę tego tempa rozszerzania się, a potem się wyłącza. Czyli pojawia się znikąd, mówimy, jest takie pole wypełniające cały wszechświat, nazwiemy je polem ED. Ono dokładnie w tym momencie, kiedy trzeba, podpompowuje tempo rozszerzania się wszechświata i potem już go nie ma. I na chwilę obecną we wszechświecie ono w zasadzie już nie działa. No to wtedy nam się wszystko zgodzi. Więc co ci ludzie zrobili? Ci ludzie przeczesali wszystkie podstawowe źródła informacji, jakie mogli znaleźć, czyli obserwacje z satelity Planck, obserwacje tego typu, tam to jeszcze podzielili sobie, obserwacje takie, śmakie, owakie, takie, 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 takie i zobaczyli, w którym zestawie informacji będzie ok. <laughs> Czyli pokażę wam, jak wygląda taki wykres, bo to jest bardzo pouczające. Wykres wygląda w ten sposób. I teraz jak go czytać? Te różne kolory, które widzicie na górze, to są różne zestawy danych. Na przykład zestaw 1 i 2 i 3 z jakimś tam polem typu ED. Albo zestaw taki, taki i taki z jakimś polem typu ED. Czyli na przykład dane z Plancka, albo nie dane z Plancka, albo dane z ACT, to jest takie obserwatorium, albo bez danych z ACT. Albo z uwzględnieniem tego, albo nie tego. Czyli tak, mamy do dyspozycji 5 źródeł informacji i tak, jeżeli zapomnę o tych dwóch, zapomnę, że one istnieją, wezmę pierwsze, drugie i trzecie, to czy mi się zgodzi? Aha, nie zgodziło mi się. A co jeżeli wezmę drugie, czwarte i piąte? Czyli wezmę te źródła informacji, to mi się trochę lepiej zgadzało. I te różne wykresiki, które tu widzicie, to są różne wartości różnych parametrów kosmologicznych przy tych różnych założeniach. I w końcu znaleźli, czyli znaleźli taki zestaw, powiedzmy sobie źródło pierwsze, trzecie i piąte, które zgadza się z ich wizją tego pola ED. I oni to ogłaszają, czyli zasadniczo ich, gdyby tak podsumować, co oni ogłosili, to ogłosili coś takiego. Słuchajcie, jest problem z tymi wartościami. Ta wartość we wczesnym wszechświecie jest coś za mała, ale jeżeli założymy, że istnieje takie pole ED, i weźmiemy pod uwagę to, to i to, ale nie te dwa źródła informacji, to wtedy nagle się wszystko naprawia, czyli <laughs> jakby te trzy źródła informacji i pole ED, które ustaliliśmy dokładnie tak, jak mamy ochotę, czyli ustaliliśmy tutaj wartość na 7, tu na 19, tu na 29 i to nie ja tylko mówię, to oni w tym artykule piszą, że ich pole ED wymagało, to się nazywa fine tuning, czyli precyzyjne dostrojenie, czyli pole ED podkręcone pokrętełkiem troszeczkę dalej nie działałoby. Pole ED podkręcone pokrętełkiem troszeczkę mniej nie działałoby, czyli mają tam 7 pokrętełek pola ED, każde z nich ustawiają dokładnie tak, jak sobie życzą, wymyślając te wartości tak, żeby pasowało. Wybierają sobie 3 z 5 źródeł informacji, z których chcą korzystać, żeby im jak najbardziej pasowało i to jest ich ogłoszenie. Jeżeli tak zrobimy, to kosmologia jest ocalona. Czyli ten problem rozbieżności znika. Mówiąc precyzyjniej, stała Hubble'a. Stała Hubble'a wyraża, w jakim tempie rozszerza się wszechświat. Zresztą nie jest stała, <laughs> bo wszechświat w różnych epokach kosmicznych rozszerza się w różnym tempie. Ale no stała Hubble'a to się mówi. Parametr Hubble'a. To wtedy znika ten problem. I tyle jakby, więc chyba nie udało mi się opowiedzieć o tym tak jakbym nie był wobec tego sceptyczny, ale to też dlatego, że wiecie, oni w tym artykule naukowym są szczerzy. Oni są szczerzy, oni to piszą wszystko wprost. Oni piszą, że tak, że tu musieli <laughs> wykluczyć te i te dane, bo im nie pasowały. Tych wersji tego pola ED jest 500 milionów, oni wybrali to jedno, które im najbardziej pasuje. Oni są z tym wszystkim szczerzy. Oni o tym piszą, tylko co się dzieje potem? Potem to trafia do mediów. I w mediach jest odkryto nową, ciemną energię. Tworzymy nowe wykresy, kochani. Słuchajcie, 9%, bo to gdzieś tyle wychodzi, 9% całkowitej energii wszechświata. We wczesnym wszechświecie było w postaci pola ED. Nowe pole ED, słuchajcie, zostało odkryte przez naukowców. A ja jakby czuję, zwłaszcza że jestem tak sceptyczny, jaki jestem, ja się czuję bo w obowiązku zepsuć trochę tę zabawę i wam pokazać, w jaki sposób tego typu artykuły powstają. To jest fajna nauka. Tak się zresztą, słuchajcie, rozwija fizyka. Poprzez bawienie się danymi i nakładanie na nie warunków. Bo jeżeli któreś z tych danych się potwierdzą albo obalą, to późniejsi kosmolodzy będą mówili, aha, był taki artykuł w 2021, gdzie oni wykazali coś tam, coś tam, coś tam. Także to jest jakby wszystko okej. Od strony naukowej to jest wszystko okej. Ale jestem przekonany, że w momencie, kiedy opowiadam te słowa, już trzecie okrążenie po polskich mediach robi opowieść, że mamy nowy typ ciemnej energii i że kosmologia została wywrócona do góry nogami. No a ja łaskawie, uprzejmie pokazuję, jak to z grubsza mniej więcej wygląda. To są takie, słuchajcie, <laughs> to są zabawy liczbami. To są po prostu zabawy liczbami. Fajne, pobudzające, sympatyczne zabawy liczbami. To też jest nauka, tak?
A na koniec taka nauka, jaką Lamża lubi najbardziej. No przykro mi, no. Może ja już jestem dziadziusiem, wiecie, zawsze się tak mówi, że na emeryturze człowiek tak na tę przyrodę, tak sobie na te ptaszki i na te słonie lubi popatrzeć. Młodzi to się ekscytują tymi wszystkimi wielkimi wybuchami, a te ptaszki i te kwiatki. Ale ja chyba już jestem dziadziuś, bo to mnie kręci, słuchajcie. Będziemy badali ciosy mamuta. Więc jak to się dzieje? Zaczyna się to wszystko od prawdziwych naukowców, nie tych teoretyków siedzących w fotelach, tylko o, to są prawdziwi bohaterowie nauki, badacze, którzy chodzili sobie po Alasce i co tam znaleźli? Ciosy. Znaleźli ciosy mamuta, kości czaszki. Patrzcie, jak się trzeba narobić, żeby naukę uprawiać. O, patrzcie, tak wygląda nauka. Więc siedzą w tych jeziorkach Alaski, wynajdują ciosy mamuta. I co z nimi robią? Biorą taki cios i zadają mu cios, mianowicie rozciosują ten cios na pół, przecinają go wzdłużnie na pół, czyli otwierają niejako ten cios. I co tam się dzieje? I tam jest ząb. A ząb mamuta zasadniczo przypomina tak z grubsza ząb ludzki. Czyli co się dzieje, co to jest ząb? On tam się składa z kilku elementów, ale to, co widzicie tutaj, dwa najważniejsze elementy. Tu mamy pulp cavity, to będzie miazga. Miazga to jest ta żywa część zęba. I stąd, z tego miejsca, z czubka tej komory, zaczyna narastać zębina. Tutaj to jest określone po angielsku jako denticle, tak? Dentin, przepraszam, dentin, zębina. To jest ta tkanka stanowiąca większość zęba i ona u mamuta narasta przez całe życie od tego miejsca na zewnątrz, czyli jeżeli weźmiemy taki cios, to to, co jest na czubku, to jest to, co powstało jako pierwsze, kiedy ten mamut był dzidziusiem mamucim. A kiedy tak przetniemy i cofamy się do samego czubka miazgi, to tam znajdziemy tę zębinę, która została wyprodukowana przez mamuta w ostatnich tygodniach, miesiącach życia. Co więc mamy? Mamy więc dostęp do historii życia mamuta. I ci dzielni ludzie pobrali z ciosa jednego konkretnego mamuta, który zszedł był na Alasce 17 100 lat temu, pobrali z niego 340 tysięcy próbek izotopowych, żeby zbadać, jakie panowały warunki w tym miejscu, gdzie znajdował się ten mamut w danym momencie swojego życia. Oszacowali, że żył on lat 28 I przez te 28 lat całkiem się nałaził. Więc postanowili odtworzyć ścieżki wędrowania mamuta. Jak to możliwe? Jedna fundamentalna sztuczka, którą się posłużyli, jest następująca. No więc mamut żywi się jakąś tam roślinnością na tundrze na Alasce, a ta roślinność przyswaja sobie pierwiastki ze skał. Skały tymczasem w różnych miejscach na Alasce mają różne proporcje pierwiastków, proporcje izotopów w zasadzie. Więc mamut sobie chodzi, chodzi, chodzi i dociera do jakichś tam wzgórzy, gór. Tam na przykład mamy Brooks Range, jakiś łańcuch górski Brooksa, zbudowany ze skał, gdzie jest taka proporcja, i oni badali głównie izotopy strontu, pierwiastka strontu. Więc jest taka proporcja, bo tam są jakieś skały, jakieś tam granity, takie i śmakie. A potem schodzi w doliny, gdzie te proporcje są takie, bo tam są jakieś piaskowce, jakieś, nie wiem, mułowce, nie wiem, granity, w każdym razie inne skały. Czyli mamy skały, rośliny, mamut. Cios, nauka, wy. <laughs> Mniej więcej tak wygląda ta historia. I więc oni stworzyli taką mapę Alaski, taką izotopową mapę Alaski i postanowili wygenerować taką mapkę. Więc na mapie to wygląda w ten sposób. Wygląda to tak. Czyli to mamy zaznaczone różne miejsca. Zresztą obejrzyjcie sobie to, a potem jest animacja. Zrobili animację. Jak wyglądało życie tego mamuta? Więc przejdźmy sobie wspólnie z mamutem przez jego życie. Zacznijmy jeszcze od rzutu oka na to. Kolorem żółtym zaznaczone miejsca, gdzie był głównie w dzieciństwie. Mamuty, nawiasem mówiąc, żyły najprawdopodobniej tak jak słonie, czyli małe mamuciątko, tuż po tym, kiedy się urodziło, żyło ze swoją ekipą, ze swoją paczką rodzinną. Właściwie z takim mikrostadem, to jest więcej niż paczka rodzinna. Przywódcą takiej paczki jest samica. Później samce się uniezależniają i kolorem czerwonym zaznaczone są te miejsca, gdzie bywał głównie jako dorosły samiec. Natomiast został znaleziony, to jest to miejsce, gdzie jest ten biały mamut, to jest miejsce, gdzie go znaleziono i tam przebywał głównie jako starzec, jako stary mamut i tam zszedł był. Ale nic to. Idziemy przez życie mamuta. No więc mamut ten narodził się najprawdopodobniej w południowej części ówczesnej Alaski. I tam krążył sobie na południu od tego łańcucha górskiego ze swoją mamą, być może ze swoim rodzeństwem i tam się żywił rzeczami, które tam się znajdowały. To było w dolinach. W miarę jego życia, mniej więcej w 10. roku życia, zaczął coraz częściej wizytować wzgórza, czyli razem ze swoimi kumplami samcami, bo czasami takie ekipy się tworzą, ten mamut wędrował po tych łańcuchach górskich, zapuszczał się wyżej niż dotychczas i tam też być może zaczął szukać sobie partnerki, żeby, że tak powiem, przekazać swoje geny potomstwu. Tego się nigdy nie dowiemy.
I co się działo? I potem wracał i miał kilka takich głównych migracji. Nie pojawił się już potem nigdy prawdopodobnie na miejscu, gdzie spędził większość swojego dzieciństwa. Natomiast później wylądował na północy, na dalekiej północy, gdzie życie było troszeczkę trudniejsze. I nie wiemy, co tam się do końca wydarzyło, ale w 28 roku życia zmarł, prawdopodobnie z głodu. To wynika też z innych badań, które tam przeprowadzali. W ostatnich miesiącach jego życia w tej zębinie było tam coraz mniej węgla, coraz więcej azotu. Podobno to świadczy o tym, że mamut głoduje. Co ciekawe, z symulacji, które zrobili, wynika, że jako małe dziecko, tam mamy neonate juvenile, czyli ledwo co narodzony mamut, kiedyś już tam był. Czyli prawdopodobnie temu mamutowi w dzieciństwie przydarzyła się jedna wyprawa na daleką północ ze swoim stadem, ale potem już się tam nigdy nie pojawiał, czyli miał, można by powiedzieć, że ten mamut zmarł w krainie swojego dzieciństwa, znaczy no, w krainie swojej wycieczki szkolnej, można by raczej powiedzieć. Nie w krainie swojego dzieciństwa, ale w miejscu, gdzie jeden raz jako dziecko najprawdopodobniej wylądował. I tyle. I potem zszedł był w 28 roku życia. Ciekawe, prawda? Zastanawiałem się, jak to jest możliwe, że oni wygenerowali tak szczegółową mapę, ale to jest tylko przypuszczenie. Oni przyjęli następującą metodę. Kazali komputerowi obliczać od momentu jego śmierci wstecz, gdzie mógł się znajdować. To jest taki tak zwany spacer losowy, czyli ten komputer losował kierunek, przemieszczał tego mamuta o tyle, o ile jest się w stanie realistycznie przemieścić mamut w takim czasie i wygenerował ileś tam setek tysięcy przypuszczalnych wędrówek. I oni sprawdzili, które z tych wędrówek są najbardziej zgodne z danymi izotopowymi, czyli komputer wygenerował mnóstwo możliwych wędrówek, czyli możliwych fizycznie dla mamuta, a potem zostały wycięte z nich te, które się nie zgadzają z danymi izotopowymi. Czyli jakie tam były te izotopy, co tam rosło, ile tego jadł, żeby nie wylądował nagle, nie wiem, zimą w miejscu, no i tak dalej, i tak dalej. Realistyczne wędrówki. Więc to jest jedna z możliwych historii życia tego jednego określonego mamuta sprzed 17 tysięcy lat. A tutaj jeszcze taka mała ciekawostka. Kiedy przyjrzycie się na tej mapie, są takie małe, zielone kropki. To są, słuchajcie, miejsca, gdzie mniej więcej w tym okresie plus minus znaleziono szczątki ludzkie. Troszeczkę później, tam najstarsze miały 14 200, czyli możliwe, że ten mamut nie miał jeszcze do czynienia z ludźmi. Natomiast jeżeli przyjrzeć się temu, co mówią antropolodzy, to być może już wtedy z Syberii zaczęli przywędrowywać ludzie. Więc tam były takie miejsca, gdzie było wyjątkowo dużo szczątków ludzkich. Więc niewykluczone, że ten mamut się otarł o pierwszych ludzkich kolonizatorów Ameryki Północnej. Taka, słuchajcie, opowieść.
I tyle. I tyle, jeżeli chodzi o opowieść o mamucie, mamucie włochatym. A za tydzień, jeżeli to oglądacie <laughs> na bieżąco, 4 października o godzinie 19 widzimy się na 100. odcinku Czytamy Naturę. Będzie konkurs, będzie można wygrać puchar, będzie fajnie, będzie wesoło, będzie można pogadać, będziecie mogli mi zadać mnóstwo pytań i w ogóle będzie fajnie. Także jeżeli macie jeszcze szansę, jeżeli nie musicie do tego złamać kontinuum czasoprzestrzennego, to was serdecznie zachęcam, żebyście się zalogowali na żywo 4 października o godzinie 19. Dzięki i zdrowie wszystkich mamutów włochatych.